Władimir Megre, Dzwoniące cedry Rosji. Anastazja. Księga trzecia. Przestrzeń miłości. Doktor Szczetinin. Kim jest? Przyzwyczailiśmy się charakteryzować człowieka, przedstawiając jego biografię, opis osiągnięć, tytuły. W tym przypadku jest to bezsensowne. W Biblii jest powiedziane: po owocach poznacie ich. Owoce doktora nauk Szczetinina to świecące ze szczęścia dziecięce twarze i twarze rodziców uczących się w jego szkole dzieci. A zatem kim jest? Natalia Bondarczuk, zasłużona aktorka Rosji i zarazem członek kierownictwa Międzynarodowego Centrum Raisiów, powiedziała: Miałam kontakt z wieloma znanymi kaznodziejami i nauczycielami z różnych krajów świata, lecz nigdzie nie byłam do takiego stopnia zdziwiona jak tutaj. Możliwe, że zetknęliśmy się z wielkim wiedunem. Wiedunem nie dlatego, że zna starożytną wiedzę, ale dlatego, że wiadome jest, wiadome jest mu to, czego wielu z nas nawet nie podejrzewa. Ja także chciałem wyrazić swoje odczucia ze spotkania z Michaiłem Szczetininem, ale nie jestem specjalistą w dziedzinie wykształcenia i moje określenia będą niedokładne, dlatego też postaram się bez zniekształceń przekazać to, co on mówił. Pani Natalia, jej operator filmowy, pan Michaił i ja szliśmy szkolnym korytarzem. W holu dookoła hm, rozstawionych stołów siedziały dzieci w różnym wieku, wszystkie pochłonięte jakąś pracą. Ani my, ani kamera operatora nie były w stanie ich rozproszyć. Niektóre dzieci siedzące przy stołach od czasu do czasu wstawały, gdzieś wychodziły i znowu wracały. Czasami podchodziły do wiszących na ścianie tablic z cyframi albo po prostu w zamyśleniu przechadzały się po pokoju. Niektóre rozmawiały ze sobą, udowadniając coś. Niektóre rozmawiały ze sobą, udowadniając coś. Objaśniały jedno drugiemu. Panie Michaile, co tu się odbywa? Zapytała pani Natalia. Przede wszystkim widzicie tu próbę spotkania się.
Jeśli spotkanie się odbędzie, dzieci zdołają przyswoić sobie zakres matematyki dziesięcioletniej szkoły w czasie nie dłuższym niż rok. Takie mają zadanie. Tak będzie z każdym, kto zdoła się spotkać z posiadającym podobną wiedzę, o ile ich relacje będą otwarte i szczere. Struktury ich biopól będą wówczas w stanie sczytać z siebie informacje. Jest to znane i obserwowane zjawisko. Miłość od pierwszego wejrzenia, taka gdy zakochani rozumieją jeden drugiego w pół słowa. Ty jeszcze nie powiedziałaś, a ona już zrozumiała. Widzicie, że tutaj robi się wszystko, żeby dzieci były wolne, miały swobodę. Tutaj one mogą spokojnie zadawać dowolne pytania, podnosić się, wychodzić. Ważne, by zachować dobre relacje. Bardzo ważne, by dziecko pracowało na relacje. I ten, kto organizuje proces, również. Dlatego też, jak widzicie, pomagamy puścić hamulce, nie podkreślamy różnic wieku. Tutaj razem z piętnastoletnim Iwanem siedzi dziesięcioletnia Masza. Jest też student uniwersytetu Siergiej, chociaż w tym roku kończy studia. Ile lat ma ten kończący uniwersytet student? Siergiej skończy w tym roku osiemnastkę. I kończy uniwersytet jako siedemnastolatek? Siedemnaście ma teraz. Tak w ogóle to staramy się nie używać pojęcia wieku, to bardzo ważne. Zwróćcie uwagę, że tutaj nauczyciele jakby zlewają się z uczniami. Co prawda ta grupa jest szczególna. Tutaj są ci, którzy nie mogli brać udziału w budowie domu. Mają postawione zadanie przyswoić sobie zakres materiału z matematyki i dziesięcioletniej szkoły po to, by przekazać wiedzę pracującym teraz na budowie. I tak właśnie będzie. Dlatego, że pomiędzy nimi powstaje system skoordynowanych, wzajemnie ze sobą powiązanych elementów integracji. Nasza genetyczna pamięć zna budowę kosmosu i sposoby życia w przestrzeni kosmicznej. Dlatego tak ważne jest, by nie dopuścić myśli, że oni czegoś nie wiedzą. Jeżeli któraś z wyjaśniających osób dopuści do siebie taką myśl, jej uczniowie właśnie tego nie będą wiedzieć. Najważniejsze dla wyjaśniającego nawiązać z uczniem kontakt przy rozwiązywaniu zadań. Wówczas edukacja będzie postępowała sama z siebie. Nauka będzie szła jakby mimochodem.
Ważne, żeby nie koncentrować się na zapamiętywaniu, nie dopuszczać myśli, że ktoś się uczy. Współpracując, przestają czuć, kto z nich jest uczniem, kto nauczycielem. W procesie rozwiązywania zadań przyswajana jest niezbędna wiedza, a w rzeczywistości jest to przypominanie sobie zapomnianego. Ten odruch warunkowy. Pamiętacie, jak u Pawłowa? Stymulacja reakcji. Jeśli zachodzi konieczność, rozwiązuje problem. Bardzo ważne jest, żeby to, co robią, miało bezpośrednie odniesienie do otaczających osób. Oni teraz uczą się nie dla siebie i to jest bardzo ważne. Mają zadanie przekazania tego, co przyswoją innym. Nie ocena jest dla nich ważna. Rozumieją, że za kilka dni mają wyjaśnić wszystko innym. Zostało im powierzone rozpoczęcie procesu nauczania. Każdy ma określoną grupę. Obserwuje, jak pracują na budowie ci, którym ma przekazać swoją wiedzę i troszczy się o to, by jego grupa nie odstawała od innych. Motywacja ma kolosalne znaczenie. Służba drugiemu człowiekowi. A jeśli w ogóle czegoś się uczą, to rozumienia duszy, pragnień, myśli drugiego człowieka. Nie matematyka jest tutaj ważna, ale człowiek zdobywający matematykę. Nie matematyka dla matematyki, ale matematyka w imię dążenia drogą poznania prawdy, istoty rzeczy. Im motywacja jest bardziej globalna, w imię czego, tym pomyślniej przebiega proces postępu w sferze wiedzy. Ważne, aby przebywać w atmosferze szczerości. Nie powinno być przykrości, rozdrażnienia. Zwrot to nie tak w ogóle jest nieobecny. W języku starorosyjskim, także w sanskrycie, nie ma wstrzymania ruchu, nie ma złych słów. Starożytni ludzie wszystkich narodów żadnego zjawiska nie określali negatywnym słowem. Ono nie istnieje. Nie należy się na tym fiksować. Niedobrze nie istnieje. Jeśli znaleźliście się w ślepej uliczce, to słowa nakierowane na wyjście z tego oznaczają obróć się w prawo, w lewo, idź do góry. Są jakby podpowiedzią, dokąd iść. Nie fiksują się na problemie, stoisz nieprawidłowo. Dzisiaj niektórzy, mówiąc mówienie po rosyjsku, mają na myśli niecenzuralne wyrażanie się.
To nie jest rosyjskie. Poeta Kobzew bardzo trafnie wypowiada się na ten temat. U naszych przodków, u Słowian, wśród praw o wielkim znaczeniu zawsze na mowę i słowa baczną zwracano uwagę. Dokładnie tak. Ci, którzy z nimi pracują, powinni mieć głęboki zasób słów, wykluczający przypadkowe słowa, rozpraszające myśli. Ogromne znaczenie mają słowa nasycone uczuciem. Prawda, spuścizna wiedzy to duchowość. To konieczne, by dziecko wpisać w naturalny, kosmiczny proces wiecznego odradzania się. W ten czas podarowałeś dziecku wieczność, radość życia, rzeczywiste i prawdziwe istnienie. Nie formy przemijające w stylu oto ja, synu, kupiłem ci koszulę, spodnie, buty, teraz mogę umrzeć. A cóż ty takiego dałeś swojemu synowi? Przecież te prezenty są zaledwie na jeden sezon. Jeśli oddałbyś synowi swoją godność, honor, swoje dzieło, swoich przyjaciół, rozkwitający naród, to tak. A jeśli dałeś mu zrozumienie prawdy, istoty rzeczy, istnienia i mądrego życia, o, <laughs> to wtedy możesz powiedzieć: synu, dałem ci najważniejsze. Będziesz z tym szczęśliwy. Będziesz kupować sobie koszule i budować domy, bo teraz wiesz, jak to się robi. Słuchając wypowiedzi doktora Szczetinina, obserwując jego relacje z dziećmi, zauważyłem, że są spójne z tym, co o dzieciach mówiła Anastazja. I dziwiłem się, w jaki sposób <laughs> mogą tak samo myśleć. Samotna pustelniczka z syberyjskiej tajgi i ten siwy doktor nauk. Dlaczego on w ogóle ze mną rozmawia? A dlaczego przyjął tak ciepło, zastawił stół, nakarmił, oprowadza po szkole? Wszystko pokazuje. No dlaczego? Kimże ja jestem dla pedagogiki? Nikim. Byłem trójkowiczem. No, oczywiście, może pewnie to ona znów się jakoś o to postarała, no. Jasne. To pewne, że trafiłem do szkoły doktora Szczetinina tylko dzięki Anastazji, no ale o niej z doktorem jakoś nie rozmawialiśmy. Rozmawialiśmy na różne życiowe tematy. Przy każdej mojej wizycie szliśmy patrzeć, jak idzie budowanie zwykłego domu, świątyni. O książce powiedział krótko. To bardzo trafna książka. Kilka dni po wizycie w szkole z grupą ludzi z konferencji, gdy pokazywałem im Nasteńkę i namówiłem, żeby swoim spojrzeniem ogrzała wszystkich, zdarzyło się tak. Szliśmy z panem Michaiłem szkolnym korytarzem, a ja szukałem jej wzroku. Szukałem, jak każdy intuicyjnie szuka tego, co emanuje światłem.
Nasteńka zgasła, powiedział nagle Szczetinin. Próbuję odbudować jej siły. Udaje się, ale z trudem. Potrzeba czasu. Jak to zgasła? Dlaczego? Ona jest silna. Co się stało? Tak, jest silna. Je, jednak koncentracja emocji była u niej nadmierna. Stałem w gabinecie Szczetinina, zły na siebie. Dlaczego? Komu i co chciałem udowodnić? Udowodnić pomimo słów Anastazji. Ani moja fizyczna obecność, ani cuda tworzone pod publiczność w niewierzących światła wiary nie rozpalą. One jedynie wzmogą rozdrażnienie u tych, którym się nie podoba. Nie ich światopogląd. Dość. Wystarczy, pomyślałem. Nie będę więcej udowadniał i pisał też nie będę. Wystarczy, napisałem się i tak sobie myślałem, a tu nagle mówi Szczetinin. Nie wolno przerywać pisania, Władimirze. Potem podszedł do mnie, położył rękę na ramię i patrząc prosto w oczy zaczął nucić melodię. Siwy doktor nauk śpiewał wysoko, ale, ale najbardziej zadziwiające było to, że śpiewał melodię podobną do tej, którą śpiewała w tajdze Anastazja. A kierując się do wyjścia, w końcu zobaczyłem w holu, gdzie kręciły się dzieci, siedzącą na krześle Nasteńkę i podszedłem do niej. Wstała, podniosła głowę i odrobinę zmęczone oczy przez moment zapaliły się ciepłem i światłem. Teraz zrozumiałem, ona oddaje swoją energię i ciepło i odda wszystko do końca, żeby pomóc tej drugiej, syberyjskiej Anastazji i jej marzeniu. Marzeniu, które jest teraz wspólne. Co tu się dzieje? W czym tkwi siła tego marzenia? Po co one? Z pełnym oddaniem i to dziecięce spojrzenie. Czy starczy żyć, aby stać się choć po części godnym takiego spojrzenia? Głośno zaś powiedziałem. Dzień dobry, Nasteńko. A do siebie. Nie trzeba, Nasteńko, dziękuję, wybacz. Odprowadzę pana. Z Leną odprowadzimy pana do samochodu. Dopóki samochód nie zniknął za zakrętem, patrzyłem na malejące postacie stojące na początku drogi, koło dworku pod latarnią. Nie machały rękami na pożegnanie. Każda trzymała jedną rękę podniesioną do góry, dłonią skierowaną w stronę oddalającego się samochodu. Wiedziałem, bo wyjaśnił mi to już wcześniej Szczetinin. Gest ten oznacza: kierujemy na ciebie swoje promyki dobra. Niech będą z tobą, gdziekolwiek byś był. I znów ta paląca myśl. Czego trzeba by dokonać i jak, żeby być godnym waszych promieni?